Po raz kolejny stajemy przed Twoim cudownym wizerunkiem, Maryjo, w godzinie apelu jasnogórskiego. Dzień dzisiejszy jest jednak dla Polski i Polaków dniem szczególnym. sto cztery lata temu, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, Polska odzyskała niepodległość i ponownie wróciła na mapę Europy i świata. Dziękujemy Ci, Jasnogórska Pani, za dzisiejsze święto narodowe, za Twoją opatrznościową obecność w umiłowanym przez Polaków obrazie, który jest dla nas symbolem matczynej miłości i troski. Tutaj przy Tobie zawsze czuliśmy się wolni. Dzisiejsze święto to także niepowtarzalna okazja, aby zadać sobie kilka ważnych pytań. Czym jest dla mnie ojczyzna? Jak, jak ją kochać mimo przeciwności losu i trudnej rzeczywistości? Co trzeba robić, aby czynami pokazać miłość do ojczyzny? Czy wystarczy przestrzegać prawa, płacić podatki i rzetelnie pracować? Słowo ojczyzna jest nam szczególnie drogie, bo wiąże się z nim wiele ofiar, jakich doświadczył nasz naród w swoich dzieje, dziejach. Ojczyzna to matka. Te słowa padły z ust Ojca Świętego Jana Pawła drugiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Był stan wojenny, który pognębił cały naród. Ojciec Święty po ucałowaniu ojczystej ziemi powiedział: pocałunek złożony na ziemi polskiej ma dla mnie sens szczególny. Jest to jakby pocałunek złożony na rękach matki. Albowiem ojczyzna jest naszą matką ziemską. Polska jest matką szczególną. Jak wyrazić miłość do ojczyzny? To przede wszystkim troska i zaangażowanie na rzecz budowy dobra wspólnego, dojrzałego ładu życia państwowego, w którym będą szanowane podstawowe prawa człowieka.
Współczesny patriotyzm, miłość do ojczyzny, to też troska o bezdomnych, odrzuconych, chorych, o wszystkich doświadczonych przez los. To wyjście naprzeciw biednym dokonuje się poprzez różne dzieła miłosierdzia, które są istotą i sednem naszego człowieczeństwa. Wyrazem czynnej miłości i praktykowania uczynków miłosierdzia względem potrzebujących jest Caritas. Misją Caritas jest dzielenie się miłością, która ma swoje źródło w Bogu. Caritas świadczy realną pomoc ubogim, chorym, wykluczonym dzieciom i młodzieży, rodzinom i seniorom. Pomagamy poza granicami Polski, w wielu krajach świata. Pomagamy w Ameryce Łacińskiej, w Afryce. Pomagamy w Jemenie, na Bliskim Wschodzie, w programie Rodzina Rodzinie, który rozwijamy teraz w Ukrainie. Od dwudziestego czwartego lutego cały polski Kościół włączył się w pomoc uchodźcom. Parafie i klasztory, ośrodki Caritas w całej Polsce. Wierni świeccy przyjmowali do swoich domów tych, którzy musieli uciekać przed wojną. Pomagaliśmy i pomagamy naszym gościom, przekazując żywność i potrzebne artykuły do normalnego życia. Pomagamy w urzędach i szpitalach, w znalezieniu pracy. Patron dzisiejszego dnia, święty Marcin, który oddał biedakowi połowę swojego żołnierskiego płaszcza, czyli wszystko, co miał, bo tylko połowa należała do niego, wskazuje nam drogę, którą ciągle po-, powinniśmy pójść. Taka postawa winna być naszym udziałem. Powinniśmy dzielić się z potrzebującymi nie tym, co nam zbywa, ale tym, czego w danym momencie potrzebują biedniejsi od nas. To też buduje naszą, naszą wspólnotę. Wspólnotę braterskiej miłości i solidarności. Dzięki temu będziemy stawać się widzialnym znakiem obecności Jezusa w świecie. Pani Jasnogórska, jesteśmy u Ciebie z najbiedniejszymi, z bezdomnymi, którzy jutro w przeddzień Światowego Dnia Ubogich będą zawierzać Ci twój, swój trudny los. Matko Jasnogórska, zawierzamy Ci wszystkie obecne i przyszłe dzieła miłosierdzia w Polsce. Zawierzamy Ci naszą ojczyznę, nasze codzienne troski.
Obdarzaj nas nieustającą wyobraźnią miłosierdzia, której będziemy nie tylko skutecznie pomagać osobom potrzebującym, ale także będziemy stawać się każdego dnia bliźnimi dla cierpiącego człowieka. Matko i Pani Jasnogórska, w tym trudnym dla Polski, Europy i całego świata czasie pragnę zawierzyć Ci naszą Ojczyznę oraz wszystkie nasze codzienne troski. Prosimy Cię jako wspólnota wiernych o pokój na świecie i zakończenie działań wojennych w Ukrainie. Zawierzamy Ci wszystkich ubogich i bezdomnych, wszystkich, którzy proszą o jakąkolwiek pomoc.
Do tej modlitwy zawierzenia wypowiedzianej przez księdza Marcina Iżyckiego, dyrektora Caritas Polska, jak każdego dnia przed Twoim obliczem włączamy modlitwę za cały Kościół, papieża, wszystkich biskupów, prezbiterów, diakonów, osoby życia konsekrowanego. Polecamy Ci pauliński zakon, szczególnie ojców i braci, którzy w tych dniach w Twoim domu odbywają swoje doroczne rekolekcje. Zawierzamy Ci naszą Ojczyznę, wszystkie jej sprawy wewnętrzne i zewnętrzne. Polecamy Radio Jasna Góra, Telewizję Trwam i wszystkie media, które umożliwiają spotkanie z Tobą w tej świętej godzinie apelu. Polecamy Archidiecezję Gnieźnieńską i parafię Ducha Świętego we Wrześni, która ma łaskę spotkania z Tobą w świętym wizerunku nawiedzenia. Polecamy tych pielgrzymów, którzy są fizycznie obecni w Twojej kaplicy, przybyli na czuwanie z różnych miejscowości Archidiecezji Częstochowskiej, a także pielgrzymów z Gorzowa Wielkopolskiego, Janowa Lubelskiego, Środy Wielkopolskiej, Kiełpina, Choroszcza, Kalet Miotka. Także polecamy duszpasterzy skautów Europy na ich dorocznym spotkaniu. Zawierzamy intencje zapisane w Wielkiej Księdze Modlitwy Apelowej. Polecamy parafię Świętego Marcina i Wincentego w Skórzewie, gdzie od niedawna posługujemy, gdzie dzisiaj też przeżywa ta parafia swoją uroczystość odpustową. Prosimy o Twoje wstawiennictwo dla Haliny Chodyko w dziewięćdziesiątą trzecią rocznicę urodzin, Roberta w pięćdziesiątą. Polecamy Agnieszkę i Marcina w rocznicę ślubu. Prosimy o zdrowie dla Marcina, Przemysława, Anny i Hanny.
Prosimy w intencji róży różańcowej żon za mężów z Łukowa, z parafii Ma- Matki Kościoła. Polecamy wszystkich zmarłych w tych dniach zapisywanych w wypominkach i prosimy dla nich o życie wieczne, a także dla świętej pamięci Franciszki i Stefana Nowickich. Te wszystkie intencje ogarniamy tajemnicą piątą bolesną śmierci Twojego Syna Chrystusa na drzewie krzyża. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
pod Twoją obronę
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
naszych pasterzy prosimy o udzielenie błogosławieństwa.
Przeżywając dzisiaj sto czwartą rocznicę odzyskania niepodległości, warto zamyśleć się nad głębokimi słowami Cypriana Kamila Norwida. W każdym kraju prawda o nas inaczej się objawia, a wrogami jej są zawsze kłamstwo i pycha, a ojczyzna to jest zjednoczenie moralne rodaków. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.